Lepszy Toruń, lepsza Polska.
Lepszy Toruń, lepsza Polska. Panie premierze, jeśli można, dwa krótkie pytania. Pierwsze, jak wrażenia po spotkaniu tu u nas w Toruniu?
Fantastyczne spotkanie, bardzo dużo młodych ludzi, ciekawe pytania, pytania też takie, które um, nie są łatwe dla odpowiadających i bardzo dobrze, ja takie lubię, ale też e, wola zmiany tego, co dzisiaj się w kraju dzieje, dała się tutaj bardzo odczuć. Ludzie mają wyraźnie dość władzy, która e, nie spełnia swoich obietnic. Ludzie mają dość władzy, która nie realizuje tego, co zapowiadała wcześniej, a w szczególności dość, dość tej władzy, która nie realizuje agendy rozwojowej. Dużo tutaj było mowy o C P K, o przemyśle chemicznym, o przemyśle w ogóle i cieszę się, że takie spotkania mają miejsce. Będziemy kontynuować je w całej Polsce.
I drugie krótkie, skoro młodzi w tytule dzisiejszego spotkania, to jak pana ugrupowanie chciałoby jeszcze bardziej przekonać młodych do siebie? Nie ukrywajmy, że w ostatnich wyborach to była pięta achillesowa.
Była i zgoda absolutnie, tutaj bardzo duża jeszcze praca przed nami. Natomiast mam takie przekonanie, jeżdżąc po Polsce, spotykając się z młodymi ludźmi, że po pierwsze ich spojrzenie na obecną sytuację polityczną zmienia się, inaczej patrzą już na obecną władzę niż półtora roku temu, a po drugie młodzi potrzebują swobody, potrzebują wolności, nie chcą, żeby inni im narzucali to, co mają, jak mają myśleć, co mają robić, gdzie pracować, tylko chcą więcej wolności. I myślę, że w tym działaniu, które ja proponuję w Zespole Pracy dla Polski, coraz więcej tego typu postulatów jest realizowanych. I po trzecie, podstawową bolączką młodych ludzi dzisiaj to mieszkania. Brak mieszkań, za mało, za drogie mieszkania. I żeby poradzić sobie z tym, zaproponowałem w Zespole Pracy dla Polski wielką zmianę po stronie podażowej, nie po stronie popytowej, bo popyt jest łatwo stosunkowo podkręcić poprzez dopłaty, ale podaż, czyli prefabrykaty, niskie koszty finansowania, deregulacja, a trochę już zrobiliśmy w tym, w tym obszarze. Tutaj kłania się projekt budowy domów bez zezwoleń do siedemdziesięciu metrów kwadratowych i uwolnienie ziemi w planach zagospodarowania przestrzennego. To konkretne pomysły dla młodych. Tyle w pigułce mogę powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie, miłego.